Siema, witajcie na moim kanale, z tej strony nie kto inny jak Michał. Witam was po długiej przerwie, bo chyba jedenastomiesięcznej, z tego co pamiętam, ale to i tak najmniejsza zbrodnia, jaka się dzieje na naszym polskim, polskim internecie, więc wybaczcie, że mnie nie było, ale już powracam raczej. Ten i chciałbym wam powiedzieć, że razem z ekipą Kingdom, o kurde, razem z ekipą Kingdom, czekajcie, bo brakuje mi słowa. Ra, tak, razem z ekipą Kingdom, to jest taki serwer Brickrix, yy, Brickrix Roleplay. Jak chcecie na nim zagrać albo w ogóle wziąć udział w tym projekcie, serwer się nazywa Ciemna Strona Kingdom, zapraszam, macie linka w opisie, a jak nie w opisie, to w przypiętym komentarzu albo w bio. Więc zapraszam. A teraz zapraszam was na krótki trailer tego ów serialu. Witam wszystkich zebranych na pierwszych tegorocznych obchodach Sejmu. Ale jak to? Dobra, jak już pooglądaliście e, ten zwiastun, napiszcie w komentarzu, czy się wam podoba i pamiętajcie, e, że możecie być częścią tego serialu, jak dołączycie na serial Kingdom. E, no i co, ta, tam wszystkiego się w sumie dowiecie. Musicie też przejść weryfikację i, i takie rzeczy. No więc co, e, gramy sobie w Bedwarsiki, dawno tego nie robiłem, ale no. Dobra, czekaj, zniszczymy ich. Kurde, nie będę miał żadnego killa? A nie, mam. Wow! Nie, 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 ja...
Nie, ja ci nie dam uciec. Nie ma szans. No nie, no serio. Kurde, jakby tu było. Kurde, dwa H P mu zostało. Dobra. No to co? Trzeba zniszczyć im tego beda. Tylko żebym się nie wywalił. <laughs> Będzie śmiesznie. Ja się jestem przygotowany w ogóle. Typy już chodzą w złotych zbrojach. W razie w, diam kurde, w diamentowych zbrojach. Ale no dobra. A ja mam żelazną, więc i tak git. Kurde. Dawno strasznie nie grałem w Bedwars. No jakby oprócz rundek rozgrzewkowych takich przed tym. W ogóle ten odcinek miałem już nagrać tydzień lub dwa tygodnie temu, ale w sumie nie wiem, czemu nie nagrałem, ale jak widzicie, już nagrałem. Serio? To będzie takie proste? Dzięki. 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 Jeszcze tylko, żebym go zabił. Jest. Picobello. Picobello, widzowie. Jeszcze, jeszcze się okaże, że to będzie easy win. Nie no, oni w ogóle nie bronili tego łóżka. To to co? Full tryhard. Dam mu. A. G G. No to co? Do kolejnej rundki idziemy, widzowie, bo odcinek nie może być taki krótki. No i wystartowała nam kolejna. Mam nadzieję, że nie będzie taka jak poprzednia. Okej, dobra. Ziel zieloni ucierpieli, więc spoko, spoko. Znaczy ucierpie, ucierpie, ucierpieli. E, po prostu im ktoś wyszedł, więc no. Więc git. Kurde, wrócił. A, no, sorry. To co, lecimy na spokojnie, tak jak w poprzednią rundkę, tylko mam nadzieję, że znowu nie przegramy. Dobra, lecimy sobie, w ogóle muszę mieć full skupienie. Znaczy w sumie nie muszę. Aha. No co fajnie się tu budowaliśmy. Lecimy. A, jeszcze właśnie, siedem łapek w górę to jest kolejny odcinek z Bedwarsów.
Od razu po prostu będzie wstawiany. Więc łapkujcie, lajkujcie, a na, ale oczywiście najważniejszy to, najważniejsze to jest sub. Zasubskrybujcie mój kanał i wyczekujcie serialu Brickricks, bo to jest naprawdę będzie najmocniejsza seria, jaką dotąd kiedyś ja tworzyłem. Pewnie się zastanawiacie, kto pisał scenariusz, kto coś i takie typu rzeczy. Ogólnie wszystko ja. Większość, jakby scenariusz ja napisałem, znaczy nie dali mi w ogóle skończyć go napisać, bo mieliśmy mieć nagrywki w sobotę pierwsze, a się w środę, więc on był tylko scenariusz ogólny utworzony, ale lepszy ogólny niż żaden, bo na przykład poprzednią w Brickricks Fabuła jeden nagrywaliśmy bez żadnego scenariusza i w ogóle po dwóch latach powróciliśmy z tą serią. Znaczy z tą serią, to jakby drugim sezonem, tak jakby. Bo tamten poszedł w zapomnienie. I w sumie ten jest dużo bardziej dopracowany, jak mogliście widzieć po trailerze. Po pierwsze, jakość jest lepsza. Po drugie, więcej osób mamy, bo łącznie osiem osób nas to nagrywa. Łącznie ze mną ogólnie. Więc nic, tylko ogrom- oglądać. No to update jest taki, że kupiłem sobie zbroję i kupiłem na mieczyk y, Sharpnessa. A gościu Sweep, Sweeping Fox y, obudowuje coraz bardziej beda. Super. Podoba mi się to. Dobra widzowie, dojeżdżamy czerwonych. Aha, oni tam poszli, wszyscy zginęli. Kurde. No to co, rewanż na czerwonych. Idziemy kolejny raz. Oni teraz idą na naszego beda, ale... Kurde, trochę źle to zrobił, bo można się wkopać i nie będziemy widzieć, że on tam jest. No cóż, dobra. Napiszę, że idzie. A, to dobra, nasz. Nieważne. Dobra. Dobra, czerwoni są czymś zajęci. Szybko ich dojeżdżamy. Kurde. Pokonali opór. Na shifcie, na chillku. Kurde, zauważył nas. Kurde! No chłopie, musiałem. Kurde! E, atakuje nas zielony, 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 zielony.
On tu gdzieś był. Aha! Uciekł. Dobra, ja tu kopię. Nieważne. Dobra. Czerwonych się nie dało za bardzo, bo cały czas yy, jak przychodziliśmy, to nas zabijali. No, ale chociaż zielonych się udało dojechać. Teraz ja tylko pójdę na wykończenie ich. No, Oxy musiałeś. No to co? Ej, chodźcie. Nie no. I co, w dwóch na jednego? Kurde, muszę się e, nauczyć bić. Poduczyć. Dobra. Żelazny. Miecz. dwa P. I lecimy. Aha. No jak? Ile mu zostało? Aha, dobra, zginie. Zginie. Kurde, ale dobra, chociaż as asystę mam. No szkoda, że tu się asysta nie zalicza. Dobra. Czerwo czerwonych trzeba dojechać. Bo za długo żyją. Długo, za długo. Kurde, już tak blisko. Dobra, mam inny pomysł. Pójdziemy na środeczek, chyba wiecie po co. Czy mi się chce budować? Nie, chłopie, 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 chłopie. Nie mów, że ja, ja wyrzuciłem żelazny miecz. Dobra, nie zobaczył tych czterech diaksów. Chociaż to. Idzie, idzie, idzie. Idzie. Dobra, golem jest. Dobra. Pal gumę. Chłopie. Co ty chcesz? Dobra. Szybkie kopanie kupimy. I dojeżdżamy. A, tu już czerwony idzie.
No, jeszcze odpaliłem E Q. Super. No to co, chyba G G dla nas. Jeden typ jest A F K cały czas. Powinien zostać wywalony. Dobra, jest. Kurde, łuk by się przydał. Mm, zdałem się zrobić. Dałem się normalnie zrobić jak pies. Dałem się normalnie zrobić jak pies. Kurde. Dobra. Dobra. Dobra, bierzemy łuk. I dojeżdżamy. Oksy, jesteśmy... Musimy sobie poradzić sami. Kurde, dwadzieścia cztery sztaby złota zmarnowane, super. Mogłem się wycofać. Aha, ale on też zginął. No ale zabrał mi dwadzieścia cztery złote jeden. Ale szybko. O. Fajne. Dobra. Lecimy na środeczek. Dobra, pal gumę. Dobra, pole re regeneracji, więc jest git. Mamy. Aha. Dobra, niewidkę kupimy i lecimy na nich. No, teraz tym bardziej musimy lecieć. I tego się nie spodziewałem. Oxy i ja żyję, dobra. Mam tu destrukcja, trzeba poczekać do destrukcji. Dobra, czekamy widzowie. Yy, będą uaktualnienia, jak się będzie coś działo. Dobra, biegnie na mnie typ.
Dobra, mm, nie mam szans jakby, bo jeszcze drugi biegnie. Nie, co ja zrobiłem? Naj-, najgorsze, co zro-, mogłem zrobić. Żegnam was, do widzenia, cześć!